Ho, ho, ho! Trzeba zostawić członkom Wilczurowo prezenty. Mam dla wszystkich prezenty. Zostawię je pod domem. Tu jest dla Wilczurka. O nie, tutaj ktoś śpi. Muszę szybko uciekać.
Co to było? O, co to było? Co to?
Dobra, teraz mamy prezent dla Mar...
Co to?
Dla naszego drugiego członka.
Co? Kładzie prezent dla Liska, ale po co? Co, co?
Dobrze. I teraz mamy prezent dla Kuby.
To jest Mikołaj? To jest Mikołaj?
O, tu, je, tu jest chyba je, tu jest chyba jego domek.
Widzowie! Widzowie! W ogóle widzowie, zmieniam sobie skina na świątecznego.
Nie wiem, gdzie to jest. Tu.
Ale co? Co tu robi Mikołaj? Ja muszę cicho mówić.
Dobrze.
On nie wie, o co tutaj chodzi. Tu jest Mikołaj, widzowie.
A kto to jest tam w oknie? Nie, nikogo tu nie ma. Chyba mi się zdawało. Dobrze, to teraz dla Laury.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra.
Chyba tu jest jej domek, chociaż nie jestem pewny.
Ukryję się w pieska domu, ukryję się w pieska domu.
Nie, chyba to nie jest jej domek.
Ukryję się w pieska domu, ukryję się w pieska domu.
Gdzie, gdzie jest jej domek? Zapomniałem. Dobrze, zostawię tutaj. Ho, ho, ho.
Dobra, on jest gdzie indziej. On, on nie wie, gdzie jest.
Teraz dla naszej Leny.
Nie, on nie wie, gdzie jest pieska domek.
Dobrze, mamy już wszystkie prezenty. To w takim razie już chyba pora na mnie.
Dobra, widzowie, nie wiem, co się stało. Szybko uciekam, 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 gdziekolwiek, gdziekolwiek. Dobra, Kuba! Kuba!
No co się dzieje?
Kuba! Kuba! Muszę iść do Kuby. W ogóle ma nowy domek, stworzył sobie. Kuba!
Człowieku!
Wstawaj! Kuba!
Człowieku, daj spać, ja przed chwilą spałem.
Kuba! Nie śpij!
No nie! Ała, ała! Nie bij.
Nie śpij, wiesz, co się dzieje na Wilczurowie? W ogóle mamy...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Mamy... No tutaj jestem! No patrz na mnie!
Ja nie widzę.
Dobra, yy, nieważne.
Ja nie, nie widzę cię.
Yy, yy, co? Co? Co się stało? No nie! No Kuba, jak mnie nie widzisz, no!
A, dobra, widzę, widzę, dobra, mam cię.
Kuba!
Tu jesteś.
No wiesz, co się dzieje na Wilczurowie? Mikołaj przyszedł!
Nie wiem, ale ja chcę spać.
My jeszcze nie mamy świątecznych rzeczy. Mamy tylko y, ubranie świąteczne. No zobacz na nas.
Ale przecież ja się już przebrałem na świątecznie.
No ja też, no ale zobacz. No a Wilczurowo to co? W ogóle nie jest przebrane.
No właśnie, trzeba będzie tu choinkę zbudować jakoś chociaż.
Ale zobacz, co dostałeś. Masz prezent, masz prezent.
Gdzie?
No Mikołaj był, zaspałeś.
A co to jest?
Ty śpiochu, ty.
Co to jest?
No prezent! Mikołaj ci chyba zostawił.
A mo- mogę to dotknąć, myślisz?
A co jeśli jak to bomba?
No właśnie.
Co jeśli jak to była ta zła postać? W ogóle jest zła postać u nas.
No wiem przecież, widzę nieraz u was. O nie.
Kurczę.
Dobra, ryzykuję.
A!
Ej, patrz jakie mam rzeczy! Ale fajnie.
Co jest?
Jo!
Co to są za rzeczy?
Ja cię!
Netheryt masz!
A, ale mi...
Ej! Co tu się stało?
W tym roku Mikołaj był gruby chyba.
No, widzowie, co tu się stało?
Dobra. Zbieram to wszystko.
Widzowie, jak pamiętacie, ten dom był kogoś, jakiegoś gościa.
Bo nie...
Tak, to jest Kuba. To jest Kuba ze wcześniejszych filmów. Kuba, wreszcie powróciłeś, tak! I jeszcze dostajemy taki prezent.
No właśnie. Ale fajnie.
Widzowie, mam nadzieję, że jutro udekorujemy właśnie to na święta. Właśnie Wilczurowo na święta.
Ale nie mam żadnego kilofa, ojej.
Nie masz kilofa?
Nie mam.
Kurczę.
Poratuj.
<laughs> No poratuj.
<laughs> Poratuj.
Dobra, ja mam diamentowe na szczęście.
Dobra, to zbierz mój ten.
Uuu, dobra.
To będzie to.
I widzowie, ja też sobie coś zrobiłem w moim domku tutaj ogólnie.
Czekaj.
Dodałem daszek. Tylko gdzie ten Mikołaj poszedł?
No właśnie, gdzie on poszedł?
Poczekaj, on szedł w tamtą stronę gdzieś i powiedział, to pora na mnie.
Gdzie? A ty otworzy... A ty otworzyłeś swój prezent?
Jeszcze nie. Ty, no właśnie, trzeba otworzyć mój prezent.
Mhm. No właśnie.
Wow, jak ty wyglądasz!
Fajnie?
Cały set diamentowy, co to jest?
No i mega.
Dobra. A co jeśli jak ja byłem najniegrzeczniejszy i dostałem bombę?
No właśnie.
Kurczę. Dobra, otwieramy. Trzy, cztery. Wow!
Ja cię!
Co to są za rzeczy? O, wow! Enchanty ja mam! Ja mam jakieś enchanty!
Ale... Ale zazdroszczę.
Ej, co jest? Mam cały set diamentowy prawie. A nie, mam cały set diamentowy! Muszę zobaczyć, jak to wygląda.
Ja cię. Teraz jesteśmy w końcu bogaczami.
Patrz na to, jesteśmy bogaczami!
No.
Bogaci jesteśmy, widzowie bogaci!
Jej.
Ej, co tu się stało? Nederyt! Ile ja mam tego nederytu? Ile ja muszę zobaczyć, ile ja mam tego nederytu?
Ja cię.
Dwadzieścia!
Aż dwadzieścia.
Dwadzieścia nederytu, jeszcze enchanty sobie wezmę. Nie mam za bardzo miejsca, ale...
Ale mega, mega fajnie, zazdroszczę.
Ty, i jeszcze łóżko sobie muszę zamienić. Muszę sobie łóżko zamienić.
O, ja też dostałem łóżko.
Na lepsze.
W końcu.
Na lepsze, na lepsze.
W końcu mam lepsze.
No.
Jest.
Nie będziemy mieli już tego pomarańczowego, który mi już zbrzydło cały czas.
Właśnie.
Widzę tylko to pomarańczowe. Jest! Widzowie!
W końcu jest.
Mikołaj do nas przyszedł. Co to jest?
Ej, a nie sądzisz, że mój domek jest mały?
No, trochę jest. Trzeba będzie go powiększyć.
No. W następnym odcinku trzeba będzie go powiększyć.
Nie, w następnym odcinku dekorujemy może. W następnym, następnym.
A no może i tak.
I widzowie, też za chwilę Wigilia. Widzowie, co tu się dzieje? A my dostajemy y, prezent przed Wigilią.
Właśnie.
Wow!
Trzeba będzie na... Trzeba będzie udekorować coś, jakieś miejsce zrobić na Wigilię. Właśnie, u kogo robimy Wigilię?
Tak.
Myślę, że u króla wioski.
Kurwa.
<laughs> Czyli u mnie, czyli u mnie.
No.
Dobrze, widzowie, mamy to. Będzie wszystko, trzeba to zrobić jeszcze.
A ciekawe, a dziewczyny coś dostały też?
A, a wiesz? No chyba tak. A wiesz, że Mikołaj...
Ty no, tam koło Marleny jest spoko.
Tak, a wiesz, że...
Oj, sorry.
Wiesz, że Mikołaj zapomniał, gdzie jest yy, Laury ten? Laury dom? Pieska dom? Pieska dom?
No, no ja nie wiem, bo...
Wow! Jakie ma rzeczy! Nie zabierajmy, dobra?
No, nie zabieramy.
Nie zabieramy. Co się tutaj dzieje?
Ja cię.
Dopiero zła postać, a tutaj już takie rzeczy się pojawiają.
Właśnie.
Pokażę ci, gdzie Mikołaj schował prezent dla Laury. Yy, patrz, tutaj jest, widzisz?
O tu? A ona tu nie ma domku przecież.
No nie, no ale...
A co, La- co Laura dostała?
Mikołaj może gdzieś zapomniał. Ty!
Ty.
On miał neder... Ona ma nederytowe buty! Co jest grane?
Ja cię.
A ty w ogóle znasz Lenę? Lenę? Lenę?
No, nie za bardzo. A kto to właśnie? Co to jest za domek? Ja się go boję.
To, <laughs> to jest domek Leny.
Co to jest za domek?
To jest domek Leny. Lewa, Lena jest właśnie mieszkanką Wilczurowa. Jest nas już pięciu.
A ja jej nie znam.
Nie znasz? No zobacz, zobacz. Ona też ma prezent.
Co to było? A tam jest villager.
Ty, całkiem dobry ma.
Ej, ona ma...
Ona ma jakiś topór.
Ona ma napierśnik nederytowy i kask, znaczy hełm.
Ej, co jest?
Jo, i też ma łóżko swoje.
Ej, to jest mega dobre.
A ile ona ma swoich bloków? Ja cię.
No. Ty, ale teraz się nie da wejść. Yy, wiem, yy, Szelkera przecież będzie wkurzył. O, połóżmy jej tu.
O, dobra.
Ona ma już różowe łóżko, ale dobra. To...
Ale mega fajnie. A może zróbmy tak, że, Mar- że Laurze też podrzucimy pod dom.
Ty, co się stało? Tak, tak, bo ona będzie myślała, że...
Bo ona się zagubi.
Tak, będzie myślała, że to nie dla niej.
Właśnie. Może to dla jakiegoś villagera.
No, tak. Dla villagerów by się nie dał <laughs> prezentów Mikołaj.
Dobrze. O właśnie.
Pewnie, pewnie byli niegrzeczni.
Biedni villagerowie.
O, biedni, biedni.
Czekaj, gdzie, gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Tutaj dałem e, prezent.
Okej.
O kurde, widzowie, co się dzieje? Mamy Mikołaja na Wilczurowie.
No. I ja mam secik diamentowy, jej.
Po prostu to jest niemożliwe. Patrzcie na nas. Jeszcze ja mam jakieś enchanty. Co tutaj się stało? Jeszcze kowadło mam.
O, kowadło masz.
Ko- kowadło.
Ty, ale ty masz fajne te enchanty chyba tak.
Poczekaj, po...
Czekaj, jakie ty masz te enchanty?
Położę sobie.
Enchanty?
Enchanty mam. Zaklęty ogień na miecz.
Jocie!
Fortuna trzy, moc pięć, niezniszczalność trzy, niezniszczalność trzy, niezniszczalność trzy i niezniszczalność trzy.
Ty to te niezniszczalność idealnie na zbrojkę. Na zbrojkę.
Tak, jest ich cztery.
Ja cię.
Ty, co tu się dzieje?
Ale zazdro. Jo.
Wow. Ej, ja sobie od razu zenchantuję mieczyk mój diamentowy.
Dobra.
Zaklęty ogień, fortuna trzy, dobra.
Ja mam złoty. Ja mam złoty miecz, więc mega fajny też.
O kurczę, fortuna trzy, moc pięć.
Jo, fortunę masz, ja cię.
Co jest? No, ej, ja chciałam ogólnie mieć fortunę, bo jak wiecie, tam mamy y, ten.
Na, yy, jak to się nazywa, tamte mam te księ- książki. Ja mam level siedemnasty, a chciałem mieć trzydziesty. I właśnie sobie zenchantować ten Kill of Fortune chyba. Chciałem mieć, a już mam, już mam.
Ale fajnie. Chyba byliśmy w tym roku grzeczni na Wilczurowie.
No, tak, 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 tak. Co się stało, widzowie?
No.
To jest aż niemożliwe. Dobra, zenchantuję sobie resztę rzeczy. Oczywiście mój cały secik diamentowy sobie zenchantujemy.
Ja muszę sobie do skrzyneczek włożyć tutaj swoje bogatości.
Okej, co tu się dzieje, widzowie?
Do siebie.
Widzowie. Dobra, to mamy zenchantowane jeszcze to. Musimy zenchantować i ostatni ten.
Ja cię, ja będę musiał w ogóle zrobić jakąś bazę, bo ja mam za dużo bogatości, ja wam nie wierzę trochę.
<laughs> Co jest?
<laughs> Na przykład pieskowi, to nie za bardzo.
Patrz! Ja jestem cały zenchantowany.
Jo, zazdroszczę.
Yo! Pewnie mam takie rzeczy, bo jestem tym królem wioski. Wezmę jeszcze diamentowy kilof mój.
Hej.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Mój ten lepszy, niezużyty sobie weźmiemy.
Ale fajnie. Ej, może będziemy śledzić tego Mikołaja.
O nie.
Ciekawe, czy ma swój domek.
Śledzić? Tak.
No.
O jacie.
A w którą stronę on wyruszył?
Właśnie chyba w tamtą gdzieś. W tamtą stronę, bo jak ja tu byłem, to on coś powiedział, pora coś na mnie, coś takiego, pora na mnie.
Tamtą?
I gdzieś tam poszedł i go nie ma, zniknął. Zniknął.
Ojej. No to trzeba go śledzić. Chodź w podróż. Albo nie, najpierw jedzonko sobie weźmy.
Jedzonko, a po co? Nie, nie gramy na potworkach.
No. Nie? Ale to może nam zejść w każdej chwili.
Dobra, nie wiem widzowie, może w następnym odcinku pośledzimy tego Mikołaja.
Właśnie.
Nie wiem, co dzisiaj się stało, naprawdę jest bardzo fajnie. Wy oczywiście, y, jeśli chcecie też dostać takie prezenty jak my, ogromne, to zostawicie na moim kanale subskrypcję i łapeczkę do góry. Yy, także myślę, że się opłaca, także widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa! Zostawicie subika i łapeczkę do góry.
Pa!